Siemanko, dalsza część frezarki. Dojechały kolejne części. Tu wymyłem, mam tu takie właśnie bloki łożyskujące. To są firmy Syk. Nie jest to reklama, akurat takie kupiłem. Tu jest nawet napis. Tak samo tu gdzieś od dołu pamiętam, że był napis. Albo od góry. Mniejsza. Tu po prostu będzie wchodzić śruba kulowa. Dojechały też takie nakrętki kulowe. To są akurat Hiwina. I jeszcze takie bloczki, też to są Syka. Tu mam gdzieś pokazane. To jest bf12, to jest bk12. Tu mam takie osobne. Jeszcze nie pomontowane, tylko wyczyszczone. O, tak jak mówiłem, na górze tu jest napisane FK12, tolerancja C7 otworu. W tym wypadku wałka. No i tak to się prezentuje. I tu będzie wchodzić cały ten. To jeszcze wszystko nasmarowane będzie i tak dalej, i tak dalej. Na razie ja to chciałem wymyć z nafty, ze smaru takiego do czyszczenia ten. I tak to się prezentuje. Tu na razie skręcone na takie śruby. Nie wiem, czy będę skręcać to na śruby takie na płaski śrubokręt, na płaski wkrętak, czy będę to wkręcać na imbusy. Chyba zmienię to na imbusy, tylko będę musiał mieć śruby imbusowe odpowiedniej długości. Te są niestety za długie. I tak to się prezentuje. To przyszło w takich pojemniczkach. Są jeszcze do tego pierścienie Zegera do montażu i jeszcze łożyska są w tych właśnie, jakby to powiedzieć, pudełkach. No. Lekki katarek. No i tak to się prezentuje. Tutaj będzie przechodzić blacha, później będzie przechodzić silnik i to wszystko będzie dokręcane do tej blachy tutaj z przodu, z tej strony. No. Dosyć masywne, fajne. Trochę bałagan, bo nie mam czasu tego ogarniać. No i tu mam takie fajne. Tu wchodzi łożysko. Łożysko też wymyłem. Gdzieś tu może nawet mam. Może pokażę. Jest. Tu mam luzem. Takie łożysko. Tu jest ten pierścień Zegera, o którym wspominałem. On jest do śruby kulowej, żeby ona się nie przesuwała. I to są zwykłe łożyska. Już pokazuję. Takie łożyska. To są jednorzędowe. Jednorzędówki to są i to są. To nie są łożyska skośne. Po prostu to są zwykłe łożyska kulkowe, jednorzędowe. No, skośne, ale to będzie pływać, więc to o to chodzi. Więc to tak zostawiam. Nie będę ich raczej zmieniać. No i to łożysko wchodzi tu. No i dostałem na to fajne rabaty w sklepie Ebmia. Polecam. To też nie jest reklama sponsorowana.
Często po prostu kupuję tam części, jestem zadowolony z obsługi. I tu mam właśnie tą nakrętkę kulową. Ona jest też zabezpieczona i nie czyściłem, bo nie mam jeszcze śrub. Śruby będą za jakiś, myślę, tydzień, może 2 tygodnie. Prędzej 2 tygodnie. No i później będę dorabiać resztę części, będę dorabiać na maszynie CNC. I po prostu będę składać to wszystko do kupy, żeby to miało ręce i nogi w końcu. Z ciekawości jeszcze z takich rzeczy a propos frezarki, to może na szybciora pokażę jeszcze. Wyciągnąłem wrzeciono. Tu mam wrzeciono, czujnik zegarowy. Muszę go przesunąć. Ok, dosunąłem. I teraz widzimy, mamy dwie setki. Załóżmy, że to jest nasze 0. Ja tu robiłem testy. Może uda mi się to pokazać. Dociskam wrzeciono, żeby ono mi nie uciekało. I jeżdżę wiertłem. To jest chińskie wiertło marketowe, więc tu nie ma cudów. Jeszcze oprawka dochodzi, bicie wrzeciona. No to jest około tutaj dychy bicia. Myślę, że spokojnie może na 0 zjadę. Powiedzmy, że jest 0. No, widzimy, dycha. Dycha, dycha. No i takimi kluczami to dokręciłem ogólnie. Płaskie, zwykłe klucze. 17 do tego wrzeciona i tu jest 13 do tej oprawki akurat. Zobaczę, czy to jest kwestia tego chińskiego wiertła i powiedzmy kupię może jakiś frez albo pożyczę od kogoś jakiś taki frez czwórkę albo trójkę. Tu akurat czwórka jest. Czwórkę po prostu sobie wmontuję o jakiejś klasie tam powiedzmy no dokładności, że to w miarę było ten, nie jakieś chińskie narzędzie, tylko lepszejsze. No i zobaczymy, czy to będzie dalej bicie. Jak będzie dalej bicie, no to oprawka. No i zobaczymy, czy po wymianie oprawki i po wymianie tego wiertełka, czy będzie poprawa. Chociaż obstawiam, że bicie dycha to nie jest jakiś kosmos dla wiertła, więc... Bo wiertło po prostu samo w sobie nie jest turbo dokładne. No bo wiercenie nie jest po prostu aż tak dokładne, nie jest taką dokładną obróbką, no bo wiercenie to jest etap przygotowawczy, tak jakby. No bo później są jeszcze etapy takie jak rozwiercanie, pogłębianie, powtórne wiercenie i wiele innych po prostu, honowanie. To już naprawdę precyzyjne rzeczy.
No i po prostu są rozwiertaki do tego. Czyli najpierw robimy sobie otwór, a później go rozwiercamy po prostu na daną tolerancję, tak chcemy, czyli na przykład z takich przykładowych H7, na przykład H6. Mam tu gdzieś też pod ręką takie rozwiertaki. Może nawet pokażę. To jest akurat stary rozwiertak. To jest rozwiertak. Nie widzę napisów. Ale to jest Fi6 i chyba H9, coś takiego z tego co pamiętam. I z tego co pamiętam, to jest wykańczający, bo on ma proste T. Chyba wykańczający to będzie. No i tam się zostawia bardzo mało nadatku. Ok. No niestety jedną ręką nagrywać to nie jest prosto. Rama po płaskoszlifie to już ostatnio opowiadałem, pokazywałem na zegarku, że tutaj jest około dwóch setek, setki. Pomierzyłem to na wózkach, no to około setki, dwóch setek. I tu jest pomiar. Bardzo ładnie to chodzi. Pozabezpieczałem tutaj takimi zaślepkami, żeby to... Może to pokażę. Nie mam luźnego wózka, ale mam na prowadnicy. Chodzi o to, żeby nie psuć tych oto, jakby to powiedzieć, ślizgaczy, tych gum. No i tak to się prezentuje. Tu mam jeszcze do wrzeciona. Do wrzeciona mam jeszcze taki ten mocowanie. Muszę je dać też na centrum obróbcze, albo sam to zrobię, ale raczej na CNC-ku, bo nie uzyskam dokładności. Tu trzeba zrobić otwory. Nie mam zielonego pojęcia, dlaczego tu nie robią otworów. I jak ja mam to mocować bez otworów. Znaczy ja wiedziałem, kupując ten element, wiedziałem, że nie ma tu otworów i będę musiał je zrobić. Tylko nie rozumiem, czemu producent tego nie robi. Nie czaję tego. I myślałem, że przykręcanie będzie na 3 śruby, ale się okazało, że tu nie ma gwintu, nie ma śruby. Może sam to dorobię, będzie na 3. Będzie na 3 albo zostawię na 2. No wrzeciono elegancko wchodzi. I jeszcze jedna rzecz mnie zdziwiła delikatnie, że tutaj nie zrobili nadatku i nie zrobili no po prostu jakiegoś procesu, tylko to jest taki odlew po prostu i koniec. Drogie to nie było, więc się nie dziwię, że to takie ma powiedzmy ten. No ale według mnie to trochę inaczej powinno być zrobione. No ale już tego przerabiać nie będę. Nie będę dorabiać swojego mocowania, zostanie takie. I po prostu je dostosuję do swoich potrzeb. No i tak wygląda cała frezara. Tu będą takie wózki. Po prostu. Takie stalowe. Ze stali S355. Tu będzie dochodzić taki profilek.
Te profile tu będą wchodzić na te wózki, tak jakby będą przykręcane. Całe wrzeciono. No i wszystko tu będę składać do kupy, żeby to już miało ręce i nogi. No i wrzeciono będzie tak, wiadomo. I teraz tak, tu będzie wymyślony taki stół teowy, bo nie mam koncepcji lepszej i madło tutaj średnio wejdzie. Musiałbym wiercić tu otwór od frontu. Średnio mi się tu uśmiecha, więc będzie trochę inna koncepcja. Po prostu będzie stół teowy. Tu są jeszcze wywiercone takie dwa otwory. Tych nie będę wykorzystywać, po prostu ja je zeszlifuję, żeby było tu na równo, bo tu jest taka warga się zrobiła. I kwestia wygląda tak, że po prostu tu będzie taki stoliczek i po prostu z takich profilów, z takich profili po prostu będą pocięte i one będą przewiercone, skręcone i zalane betonem. To znaczy może nie 20 na 20, bo to tutaj nie wejdzie beton, czy tam za dużo i to nic nie da, a będę mieć więcej problemów z tym. Natomiast jak będę mieć takie grube profile, tak jak tu na przykład, no to tu już trochę tam tego betonu może wejdzie i po prostu ja to zaleję. Znaczy będzie inna konstrukcja tego profila, on będzie taki bardziej o, tu będzie w środku pusty i po prostu wleję tu beton lub ewentualnie jakąś żywicę, kompozyt i po prostu tu będzie taki stolik i wtedy z tym stolikiem tam będzie bardzo niska wysokość, no ale to tak było planowane, bo to miało być do kluczy, płytek, PCB i takich rzeczy, więc tu nie zależy mi na wysokości jakiejś dużej. Natomiast ten stolik z tych małych profili, czyli z czegoś takiego, tylko to będzie inny profil, tego nie będę ciąć. Z tych profili po prostu będzie stół, który będzie niższy o te dwie 20 mm i po prostu będę mógł wkładać jakieś większe przedmioty, bo sobie odjadę stolikiem, wsadzę to sobie, wsunę, przykręcę, podjadę sobie frezarką, no i będę dalej frezować po prostu jakiś, na przykład taki bloczek. Załóżmy taki bloczek, no to ten bloczek załóżmy mi nie wejdzie na równi z tym, no bo on ma więcej niż tam chyba 38 mm, tak na moje oko. No zaraz może go jeszcze zmierzę, mam tu suwmiarkę. Zaraz zobaczymy. Suwmiareczka taka, ja to dwie setki. I teraz sobie sprawdzimy. Ustawię go na 38. Tu już o mikrony czy tam setki nie chodzi. No i brakuje. Widzimy, że brakuje dosłownie z 2 mm. No i gdybyśmy mieli taki stół, no to już tych dwóch tego no byśmy nie obrobili, bo byśmy uderzali materiałem. Materiałem byśmy uderzali o profil, który jeździ.
Można od biedy ewentualnie postawić ten bloczek tak. Na tym wyższym stole mam na myśli cały czas. Ewentualnie tak i wtedy obrabiać go tylko prawo-lewo i w małym zakresie na Y, ale to trochę bez sensu. I po prostu będzie niższy stolik. I jak będzie ten niższy stolik, to wejdzie, a tu już jest całkiem fajny kawałek metalu. I będzie ok. No. No i tu takich bloczków tu wejdzie raz, dwa, cztery, z pięć, może nawet więcej. Zależy jak to się ustawi. No ale trochę tego wejdzie. No i ten stolik ja sobie zarobię już po swojemu, samemu. Ja już go sobie obrobię tą frezareczką po prostu. Już nie będę tego stolika dawać na płaskoszlif czy na jakieś centrum, tylko po prostu pierwszy projekt może to będzie ten stolik. Tu będą otwory po prostu gwintowane. Ja to przykręcę na M5 i to po prostu będzie wkręcane. Coś takiego. No. I w sumie to chyba na dzisiaj tyle. Na razie no muszę czekać za śrubami kulowymi. Jak będą śruby kulowe, to też pokażę. Wyczyszczę tamte nakrętki. No i później wakacje dopiero będą części. Jak dobrze pójdzie, będą części po prostu dorobione na centrum obróbczym. No i będę to składać. No zobaczymy, czy nie będzie jakichś komplikacji, przeróbek i innych dziwnych akcji, że coś źle porobiłem, poprojektowałem, czegoś nie przemyślałem. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Mam nadzieję, że będzie ok. Siemka.